Dzień dobry, witam Cię na tym kanale w Akademii Mistrzyni Biznesu, gdzie uczę kobiety, jak tworzyć i skalować swoje biznesy na dziesiątki i setki tysięcy złotych miesięcznie.
Nazywam się Paula Adamska Atman, jestem liderką ustawień energetycznych w biznesie.
<laughs> Dzień dobry, witam Cię serdecznie w Akademii Mistrzyni Biznesu. Lecimy dzisiaj z kolejnym obiecanym tematem. Dzisiaj chciałabym z Tobą porozmawiać w tworzeniu Twojego biznesu, co to znaczy, że masz klientki, które są na różnym stopniu gotowości. I jest to taka koncepcja moja autorska w prowadzeniu biznesu, która pozwala Tobie <laughs> skorzystać z mojej autorskiej metody multiofertowania i tworzenia schodów produktowych. I już Tobie to wszystko wyjaśniam, co tutaj jest na rzeczy i jak to Tobie posłuży. Najczęstszym błędem, który widzę u kobiet tworzących swoje biznesy online, niezależnie od tego, czy masz doświadczenie jako coacherka, mentorka, terapeutka, może pracujesz w branży beauty, może robisz piękne fryzury, piękne włosy, może robisz piękne paznokcie, makijaże permanentne, może cokolwiek, co jest tym Twoim doświadczeniem, co właśnie przenosisz do branży biznesu online, czyli tworzysz kursy online, tworzysz szkolenia, warsztaty stacjonarne, nagrywane, redystrybuowane. Najczęstszym błędem, który powoduje to, że sprzedaż mogłaby być większa, 2 razy większa, 3 razy większa, a nie jest, jest właśnie brak tej perspektywy i świadomości. Teraz raz jeszcze to powtórzę, Twoje klientki są na różnym stopniu gotowości. I te gotowości mają też swoje wymiary, co za chwileczkę wyłożę i wierzę, że połączysz kropki, trafi to w punkt, będziesz miała wartość, będziesz też mogła coś dzisiaj natychmiast już poprawić w swoim biznesie. A jeżeli chcesz się rozwijać pod moim okiem, zapraszam Cię serdecznie do Akademii Mistrzyni Biznesu na stronę paulaadamska.pl, gdzie znajdziesz między innymi 2 moje członkostwa, takie przestrzenie, do których dołączasz na minimum rok. Jest to kolekcja i jest to kolektyw i tam pod moim prowadzeniem możesz swój biznes rozwijać i skalować, przechodząc wszelkie impasy energetyczne, mentalne, mindsetowe takie oraz strategiczne. No to co mam na myśli, mówiąc, że Twoje klientki są na różnym etapie gotowości i jak to może wpłynąć na to, że możesz naprawdę natychmiast, natychmiast w skali miesiąca zdublować albo potroić swoje wyniki. Ja się oczywiście opieram na przykładach, nie tylko swoich, bo ja rokrocznie dubluję swoje wyniki sprzedażowe i jest to związane z solidną pracą właśnie energetyczną, pracą nad ustawieniami energetycznymi, pracą nad mindsetem oraz prostą jak 1, 2, 3 strategia. Ale opieram się też o doświadczenia moich klientek, które gdy zaczynały ze mną pracę, były na etapie 10 tysięcy, teraz przekraczają 30, które zaczynały pracę ze mną pół roku temu z biznesem 0, a w tej chwili mają biznes wyskalowany na ponad 100 tysięcy złotych miesięcznie, które przekraczają 20, 40, 50 tysięcy złotych miesięcznie. Klientka, która z miesiąca z 30 tysięcy przeskoczyła na ponad 60 tysięcy miesięcznie. No i zapytasz się, co zrobiła, co zrobiła, co zrobiła, co zrobiła.
Skorzystała z mojej metody tworzenia schodów produktowych oraz multiofertowania, dlatego że uświadomiła sobie tą jedną rzecz, ten jeden najważniejszy sekrecik. Klientki są na różnym stopniu gotowości. Jeżeli Twoja oferta jest tylko jedna, jakiś jeden flagowy kurs, jakieś jedno szkolenie, to czy Ty docierasz do klientek na różnym etapie gotowości, czy tylko selekcjonujesz sobie z bardzo wąskiej grupy jeden rodzaj klientki? No jeden rodzaj klientki. A co robisz z potencjałem setek tysięcy złotych u tych klientek, które jeszcze na taki kurs duży nie są gotowe? Wyrzucasz go do śmieci. Co robisz z potencjałem klientek, które są już gotowe na coś więcej niż ten jeden kurs? Wyrzucasz go do śmieci. W momencie, w którym uświadomisz sobie, że Twoje, tutaj fajną metaforą będzie biblioteka nasza, Twoje produkty powinny przypominać takie wchodzenie właśnie po schodach i to jest moja autorska koncepcja, która wychodzi daleko poza coś, co kiedyś zostało nazwane drabiną produktów. Wyłącz to, naucz się schodów produktowych ode mnie i zobacz, co się stanie z Twoim biznesem. I Twoje klientki powinny od Ciebie otrzymać takie właśnie schody produktowe, po których one są przez Ciebie prowadzone. Nie jedna oferta gdzieś wysoko, nie tylko jedna tania oferta, różne oferty, do czego dopasowane? Do stopnia gotowości klientki. Tu jest pewien poziom i tu jest pewna klientka. Tu jest kolejny poziom i tu jest kolejna klientka. Tu jest kolejny poziom i tu jest kolejna klientka o innym stopniu gotowości. I czym jest poziom gotowości klientki? Chciałabym tutaj dowieść i jednocześnie oczywiście zaprosić Ciebie, jako że ogłosiłam listopad miesiącem sprzedaży, w którym możesz podwoić lub potroić swoje wyniki. Zapraszam Ciebie do mojego flagowego kursu Mistrzyni Sprzedaży, w którym właśnie uczę Ciebie, jak sprzedawać, ale nie tylko mówię Tobie, co masz zrobić, pracujemy tam solidnie nad Twoją bazą, czyli Twoją energią, żeby ona była właściwa i nad mindsetem. Dzisiaj też dostaniesz tutaj przykład, nie tylko dzielę się tutaj z Tobą swoją ekspertyzą i energią, ale również tym, jak możesz zmienić swoją koncepcję mentalną, żeby była wspierająca. Bo Ty dzisiaj być może walisz tylko jednym rodzajem oferty, bo myślisz sobie, że po drugiej stronie jest tylko jeden rodzaj klientki o jednym stopniu gotowości. A teraz po tym odcinku, jak zrozumiesz, że są klientki na różnych stopniach i etapach gotowości, to będziesz już miała więcej zasobu i pomysłu na to, jak stworzyć właśnie swoje, w mojej metodzie, schody produktowe w koncepcji multiofertowania, która pozwala Tobie sprzedawać codziennie. Moje dni sprzedażowe to są dni, w których sprzedaję za 4, 8, 12, 20, 30, 40 tysięcy złotych. Dlaczego? Dlatego, że mam schody produktowe i dopasowałam je do stopnia gotowości klientki. No to czym są te stopnie gotowości klientki? I tutaj oczywiście pierwsze pewnie, co może nawet Tobie przyjść do głowy, to to, że gotowość klientki jest uzależniona od jej zasobu, od jej portfela, od jej zasobu finansowego. I tak, to jest też jeden etap gotowości klientki. Kochanie, jest klientka gotowa zainwestować u Ciebie 50 zł i jest klientka gotowa zainwestować u Ciebie 15 tysięcy złotych. I należy o tym pamiętać. Jeżeli będziesz myśleć tylko o jednej klientce, to będziesz ograniczać swoje przychody, a one już teraz mogłyby się podwoić lub potroić. No więc tak, myślimy o tym, że klientka ma różny stopień gotowości, jeśli mowa o zasobności swego portfela. Ale to jest tylko jeden kawałek tej układanki. Możliwość swego portfela. Teraz uwaga, będzie klientka, która ma do zainwestowania 30 tysięcy, natomiast ona nie jest gotowa, uwaga, mentalnie lub energetycznie do tego i ona dalej będzie chciała kupić na przykład u Ciebie produkt za 50, 150 albo 250 zł, a nie jeszcze ten high ticketowy. I ona również potrzebuje mieć ofertę dopasowaną do jej stopnia gotowości, tym razem już nie tylko finansowej, ale również mentalnej, do tego, w jaki sposób ona myśli, w jaki sposób ona podchodzi. Ludzie dokonują zakupów na bazie swoich przekonań, na bazie, no niestety bardzo często również swoich emocji. Ja życzę każdemu, żeby każdy z Was nauczył się kupować i sprzedawać w odwadze, bo wtedy są to produkty, które pracują dla nas zupełnie inaczej. Naprawdę, nawet książka kupiona w odwadze zapracuje dla Ciebie inaczej niż książka, którą kupujesz z pozycji lęku, dlatego że będziesz inaczej wchłaniać wiedzę, Twój mózg będzie inaczej pracować, Twoje nastawienie, mindset, czyli nastawienie Twojego umysłu będzie inny do tego produktu. Tak, to samo się tyczy kursu. Jak kupujecie kurs, słuchajcie, a propos stopnia gotowości, to teraz już przechodzę do tego stopnia energetycznego, czyli finansowy to jest jeden stopień gotowości, mentalny to jest kolejny stopień gotowości i teraz tutaj prześlizgnę się z mentalnego do energetycznego. Jeżeli nasz mindset i nasza energia, która spod tego mindsetu płynie, jest trudna, jest, nie wiem, lękowa, albo ty jesteś wściekła i ty z takim nastawieniem kupujesz kurs, <laughs> to ten kurs zrobi dla Ciebie znacznie mniej roboty, niż gdybyś go kupiła w odwadze, w radości, w ciekawości. Chcę się nauczyć, jestem gotowa, będzie fajnie, ekstra, tam jest super wartość, jakby ja jestem gotowa, żeby do tego przysiąść, żeby to zrobić porządnie. W momencie, w którym Ty idziesz z takim nastawieniem i z taką energią, gwarantuję Ci, że wyciągniesz złoto. Ja w ten sposób dołączałam do bardzo różnych przestrzeni. Łyczek kawy. Bardzo różnych przestrzeni. Przestrzeni low-ticketowych, przestrzeni high-ticketowych. Wiesz, ile ja z takich przestrzeni wyciągałam dzięki temu nastawieniu? Od razu, od razu wyciągałam czyste złoto, czyli miałam takie wglądy, miałam takie pomysły, ponieważ wchodziłam z otwartym umysłem i <laughs> tylko zbierałam metadane. Nie oceniałam, nie osądzałam, nie siedziałam tam, Jezu, Jezu, ten kurs musi coś szybko dla mnie zrobić, ta książka musi mnie naprawić. To jest dupa, to nie zapracuje dla Ciebie. Więc ten mental i ta energia jest turbo, turbo ważna. I teraz jeżeli to jest w Tobie, to jest to też w każdej Twojej klientce. I ona w tych swoich stopniach gotowości będzie miała właśnie ten mentalny i energetyczny poziom również inny. <clears throat> No i oczywiście, co ważne dodać, że poziom energetyczny i mentalny, jeżeli jest wysoki, to i portfel klientki jest większy, bo osoba, która pracuje nad swoim mentalem i nad swoją energią, po prostu generuje większe pieniądze. Ona się pieniędzy nie boi, nie brzydzi, nie boi się sprzedaży, nie boi się kupowania, doskonale wie, że zasoby finansowe są nieskończone, jej zasoby energetyczne i do kreacji są nieskończone, tylko jej własny umysł może ją w tym limitować i kreuje tyle, ile pragnie i jeszcze więcej. I to jest prosta zależność. No i jest jeszcze jedna gotowość klientki, to jest gotowość, która nazwiemy ją gotowością czasową. Tutaj też gra taka ciekawa zależność, że klientka, która, i pamiętaj o tym i się tym absolutnie nie przejmuj, że klientka, która ma mały portfel, za który nie jesteś ty odpowiedzialna, kochanie, to jest klientka, która będzie musiała zainwestować więcej czasu, tak, żeby osiągnąć dany rezultat. Jeżeli ktoś ma większy portfel, to będzie kupować rozwiązania, na które ktoś zużył czas, żeby je znaleźć i ona tak jakby płaci wtedy większym portfelem za czas i te rozwiązania ma szybciej podane na tacy, o tak bym się tutaj wyraziła. No i teraz, jeżeli chodzi o tę gotowość czasową, to będzie taka klientka, ja bym tutaj tak to powiedziała, będzie taka klientka, która jest w gotowości, żeby maksymalnie ten swój czas wykorzystać i taka, która ma niskie poczucie własnej wartości, więc też nisko szacuje wartość swojego czasu i ona jeszcze będzie taka, może pomyślę, albo może coś kupię, a niech to poleży, a może kurs sam zadziała, a może ja go nie muszę włączać i on zadziała. To taka klientka tutaj, która nie szanuje swojego czasu lub która też uważa, że kiedy coś kupuje, to coś za nią samo zrobi, to będzie trudna klientka. Nie życzę Tobie takich klientek, nie życzę Tobie, żebyś była też taką klientką. Natomiast klientka, która ma gotowość czasową. I teraz uwaga, co to znaczy ma gotowość czasową? Nikt jej nie przenosi, oczywiście kurier w paczce i tego nie przywozi. Ona zarządza swoim czasem, ona jak wykupuje kurs, który trwa, nie wiem, przez 4 tygodnie, 4 dni, 20 dni czy 4 miesiące, to ona tak organizuje siebie, żeby ten kurs zrobić, a nie siedzi i mówi, o mój Boże, a co ja mam zrobić, jak ja w tej godzinie odwożę dziecko do przedszkola? Zorganizować się. Co do zasady musisz się zorganizować, tyle bym tutaj chciała powiedzieć. I teraz osoba, która ma ten zasób czasu, tutaj trochę popłynęłam. No dobra, ale jak kogoś wkurzyłam, to też dobrze, no bo przynajmniej zobaczysz, jak jest <laughs> i co jest możliwe. Można się wkurzać, można się rozwijać. Ja tam wybieram to drugie, a czasami trzeba tam troszeczkę podszczypać. Nawet samego siebie, słuchajcie, jak nie szczypiecie swojego ego, też nie będziecie się rozwijać, bo ego potrzebuje tego tam podszczypania właśnie troszeczkę, żeby pójść do przodu. No dobra, do brzegu ad rem. Czyli mamy różne stopnie gotowości klientek, od których to zależy to, czy Ty możesz podwoić albo potroić swoją sprzedaż już teraz. Twoja klientka ma pewną gotowość, z której może do Ciebie przystąpić, do przestrzeni, które tworzysz. Czasu, czyli ona może chcieć kupić coś krótszego, dłuższego, bardzo długiego, tak? Rozumiemy? Dobra. Jest klientka, która ma różne stopnie gotowości poza czasem finansowe, czyli ona coś może kupić za stówę, 5 stów, 1000, 15, nie, 30 tysięcy u Ciebie. Jest klientka, aha, tutaj kiedyś zrobię o tym odcinek, jeżeli Ty masz przekonanie, że nie ma kobiet albo ludzi gotowych wydać 15, 20 albo 30 tysięcy złotych, to właśnie dlatego nie podwoiłaś i nie potroiłaś swoich przychodów jeszcze. Ludzie mają pieniądze, kochana. Jedynym powodem, dla którego możesz myśleć, że ich nie mają, jest to, że sama ich nie masz i nie wybierasz ich generować, żeby móc stać w tej pozycji rozumienia, że okej, ludzie mają pieniądze i ludzie codziennie wydają pieniądze i ludzie chcą wydawać pieniądze, ludzie lubią <laughs> wydawać pieniądze. Jeżeli myślisz inaczej, to jeszcze jesteś w grupie ludzi, którzy nie będą Twoimi klientami, bo jeszcze sama nie jesteś swoją klientką. Idziemy dalej, o tym będzie inny odcinek. Czyli mamy tak, gotowości czasu, gotowości finansowe, czyli ta gotowość, ten stopień gotowości inwestycji, który klientka może dokonać. Klientki mają różne stopnie gotowości mentalnej i energetycznej. Jeżeli weźmiesz te cztery aspekty pod uwagę, to szczerze wierzę, że po tych 13 minutach i 31 sekundach naprawdę już wynosisz <laughs> tutaj pomysły po prostu walące Ci z każdej strony. Potrzebujesz mieć stworzone schody produktowe, potrzebujesz multiofertować z tych schodów produktowych, czyli sprzedawać codziennie, dystrybuować to w różnych kanałach, w wiadomościach prywatnych, poprzez automatyzację na czacie, poprzez swoje stories, poprzez social media, Instagram, TikTok, Facebooka, YouTube'a, na którym ja się aktualnie znalazłam. To jest kolejny kanał dystrybucji dla mnie, w który ja wchodzę po to, żeby dostarczać Wam swoją wiedzę, wartość i oczywiście, uwaga, duży baner, sprzedawać swoje przestrzenie, zapraszać do akademii, do kolekcji, do kolektywu, do mojego mastermindu liderka, gdzie prowadzę kobiety, które chcą przekroczyć 50 tysięcy miesięcznie i w górę, do mojego mentoringu one-on-one, do moich kursów certyfikujących w Akademii, coacha świadomości, reprogramming podświadomości. Wkrótce będziemy też ogłaszali trzecią nowość. Więc Twoja oferta musi być różna i w różny sposób, w różnych miejscach sprzedawana, bo Twoje klientki są, tak, na różnym stopniu gotowości. I kiedy Ty masz przygotowane różne oferty, teraz tu jest najważniejsza część tego odcinka, więc długopis, kartka i notujemy. Kiedy Ty masz przygotowane te różne oferty, do różnego stopnia gotowości klientki dopasowane, to wykorzystujesz, tak jakbyś tutaj miała naprzeciwko tych schodów swoich produktów klientki, wykorzystujesz całkowity potencjał sprzedażowy. Zapamiętaj te słowa. Całkowity potencjał sprzedażowy. Czym innym są konsultacje, one gdzie indziej powinny się znajdować tutaj w schodach produktowych niż low ticket, czyli jakiś tani masterclass albo jakiś bardzo tani webinar.
Czym innym jest średni albo duży kurs, który też się sprzedaje inaczej niż konsultacje, niż jakiś low tickecik. Są też przestrzenie, którymi w ogóle pod spodem bezpłatne, którymi musimy zapraszać do tych przestrzeni, które tutaj tworzymy, no bo głupotą jest zrobić średni kurs i w żaden sposób nie przygotować do niego naszych klientów i nie dać im czegoś bezpłatnego, czym mogliby nas posmakować, bo mogą być w tej niskiej gotowości. Mogą mieć czas, ale mentalnie, energetycznie i finansowo stać w oporze. I są projekty, które należy wykonać, pewna procedura, zanim zaprosisz do tych przestrzeni płatnych. Cała ta wiedza, jak tworzyć w ten sposób swoją ofertę, jak ją multi-ofertować, czyli jak tworzyć różne oferty do różnych stopni gotowości klientek, jak na tych różnych platformach, bezpłatnych webinarach, stories, rolkach, wiadomościach prywatnych, na live'ach. Ja jestem rekordzistką, jeżeli chodzi o tworzenie live'ów. Był rok, w którym zrealizowałam live'ów, pamiętam, ponad 270. Hip, hip, hura. <laughs> Było to dla mnie cudnym doświadczeniem. Pamiętam, rekordowa sprzedaż na live'ie to była 17 tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o sprzedaż weekendową w tworzeniu, no też właśnie ze schodów produktowych, promocji, to była sprzedaż na poziomie 49 tysięcy złotych w jeden weekend tylko i to był weekend, który ja w całości spędziłam z moim mężem i naszymi szczeniaczkami na kempingu. Leżeliśmy sobie w słońcu, graliśmy sobie w Uno, biegaliśmy sobie po trawie, pływaliśmy sobie na supie. Ja co jakiś czas wrzucałam stories w swojej metodologii, którą też wykładam. Zaraz powiem, gdzie tą całą wiedzę znajdziesz i się nauczysz podwajać, potrajać swoje wyniki sprzedażowe i żeśmy wytrzaskali po prostu 50 tysięcy złotych przychodu tylko z akcji promocyjnej, nie mówię o innych płatnościach, które w tym czasie spływały, z regularnych płatności transzowych i innych produktów, które sprzedajemy. Dlaczego? Bo stworzyłam koncepcję schodów produktowych i co robię? Multiofertuję, czyli sprzedaję różne oferty różnym klientkom w różnych kanałach. I ja Tobie dam całą swoją metodologię. To jest metodologia, która jest warta ponad 4 miliony złotych, bo dokładnie tyle wygenerowałam w 3 lata. W 3 lata. Nie 13 lat i nie 30 lat. W 3 lata. Dzisiaj w dobie internetu jest to naprawdę takie proste i przykłady moich klientek również mówią same za siebie. Nauczę Ciebie tego w programie Mistrzyni Sprzedaży, więc zapraszam Cię na moją stronę paulaadamska.pl, a tam w sekcji Master, jeżeli oglądasz ten odcinek oczywiście w okienku sprzedażowym, będziesz mogła do tego programu dołączyć. Natomiast jeżeli chcesz ode mnie wszystko, wszystkie moje flagowe kursy, programy, mastery, zapraszam Cię bardzo serdecznie do kolektywu, który jest taką roczną przestrzenią aktywacji ze mną, gdzie w Start Paczce dostajesz wszystkie te przestrzenie, turbo dodatkowe spotkania w każdym miesiącu, wyjątkową grupę na Telegramie, gdzie prowadzę kobiety, wykładam to, czego aktualnie potrzebujecie, prowadzę Was w tej drodze do przeskalowania w biznesach powyżej 20 tysięcy w górę. A jeżeli startujesz ze swoim biznesem i chcesz go rozkręcić i również chciałabyś się ode mnie uczyć, to jeżeli taki biznes do 20-25 tysięcy złotych chciałabyś nauczyć się tworzyć, zapraszam Cię do kolekcji, która jest takim mniejszym członkostwem, natomiast Solidnie ustawi Ciebie emocjonalnie, mentalnie i strategicznie, również w komunikacji, co masz robić, żeby ten biznes online rozkręcić. Wow, dobra, jeszcze łyczek kawy, chyba robimy podsumowanie, tak by było. Jak widzisz, kocham to, co robię. Robię to dobrze. Ja mam swoje rezultaty i moje klientki mają swoje rezultaty, co jest dla mnie najważniejszym świadectwem. Uczę tego w prosty, dosadny, konkretny i czuły sposób, bez nawijania makaronu na uszy. Nie pierdzimy tęczą w moich przestrzeniach, nie modlimy się tylko i uważamy, że gdy będę odczuwać wdzięczność, to spadnie na mnie manna z nieba i po prostu przyjadą do mnie <laughs> rycerze, którzy mi wszystko dowiozą. Tak się nie wydarzy. Jak pokupowałaś takie kursy, to przykro mi, że straciłaś pieniądze. Pora teraz jest zejść na ziemię, natomiast w duchowy sposób, bo korzystanie z potencjału Twojej boskiej energii, ja jestem bardzo wierzącą osobą, tylko że nie religijną, w kościele mnie nie spotkacie, natomiast będziecie mnie widzieć w różnych miejscach, jak gdzieś się kiedyś miniemy, jak nie w mieście, to nad morzem, gdzie ja bardzo dużo się modlę, bardzo dużo medytuję zarówno z mężem, jak i z naszymi córkami, więc przepływ tej boskiej energii jest niezbędny dla Ciebie, ale boskiej energii do Ciebie, która chodzi po ziemi, ma konta bankowe, rachunki do zapłacenia, podatki, <laughs> ZUSy, VAT-y i chce się rozwijać i chce żyć wspaniale w obfitości, do której jesteś tutaj, kochanie, stworzona. Więc w ramach podsumowania, jeżeli chcesz naprawdę podnieść swoje przychody, to jest to najważniejszy sekret i protip, który zabierz proszę dzisiaj. Jeżeli go tutaj słyszysz, to on jest dla Ciebie teraz naprawdę najważniejszy. Twoje klientki, tu jest Twoja oferta w schodach produktowych, jest cały moduł w Mistrzyni Sprzedaży, jak stworzyć magnetyczną ofertę w tej metodzie. Calusieńki z gotowcami, jak ją prezentować w Mistrzyni Sprzedaży, są gotowe skrypty sprzedażowe. Czytasz, kopiuj, wklej, realizujesz. Uczysz się, realizujesz, jak robić live, webinary. No dobra, więc różna gotowość klientek, różna oferta przygotowana przez Ciebie, w różnym miejscu prezentowana i sprzedawana. I dzięki tym trzy razy różne, różna oferta, bo różna klientka, więc w różnym miejscu też ta różna oferta inaczej przedstawiona. Ty możesz wyskalować swój biznes na dziesiątki i setki tysięcy złotych miesięcznie. Teraz. Na nic nie musisz czekać. Naprawdę w dobie internetu i potencjału tego, co teraz trzymasz w ręce, czyli telefonu z internetem. Pieniądze tam i tak płyną, kochanie. <laughs> Czy chcesz, żeby Twoich pieniędzy płynęło więcej? Zapraszam Cię do Akademii. Zawsze możecie odezwać się do mnie na Instagramie i też podpytać, co aktualnie w Waszym wyzwaniu biznesowym będzie najbardziej wspierające w rozwoju. No i nie mogę się doczekać, żeby się tutaj spotkać z Tobą na kolejnym odcinku. Zostawiaj no proszę te kciuki w górę tutaj. Poleć ten kanał swoim biznesowym siostrom. Niech kobiety rozwijają swoje biznesy, bo ja rozumiem, że Ty jesteś tą empatyczną, zdrową <laughs> kobietą, której zależy na tym, żeby jej siostry również robiły duże pieniądze, tak? Że mam nadzieję, że już nie siedzisz w jakiejś kurwa zazdrości pod tytułem o Jezu, to ja zrobię, a one niech nie zrobią, to ja będę wiedziała, ale one niech się nie dowiedzą, bo wtedy ja tam będę gdzieś pierwsza. To żegnamy już, dobra? Lądujemy w biznesowym siostrzeństwie i uczymy się tego, że więcej kobiet robiących dobre pieniądze to jest po prostu lepszy świat.
Uff, asze! W przyszłym odcinku będzie o promocjach. Także bądź, bo też fajnie, bo z promocjami widzę, jest tyle blokad u kobiet i to jest kolejny powód, dla którego <laughs> jeszcze nie zwiększałaś swoich przychodów. A mogłabyś. Yo, czekamy na Ciebie po drugiej stronie. Chodź do Akademii. Do zobaczenia.